Zdrowie prostaty jest kluczowym aspektem ogólnego samopoczucia mężczyzn, ponieważ odgrywa ona istotną rolę w funkcjonowaniu układu moczowego, zdrowiu seksualnym i regulacji hormonalnej. Utrzymanie zdrowej prostaty jest niezbędne do zapobiegania różnym problemom, w tym łagodnemu rozrostowi gruczołu krokowego, BPH, i rakowi prostaty, które mogą znacząco wpływać na jakość życia. Niestety, wielu mężczyzn angażuje się w codzienne nawyki, które mogą negatywnie wpływać na zdrowie prostaty, często nie zdając sobie sprawy z konsekwencji. Na przykład siedzący tryb życia, niewłaściwe wybory żywieniowe i nadmierne spożycie alkoholu mogą przyczyniać się do stanów zapalnych i innych problemów związanych z prostatą. Dodatkowo palenie tytoniu i przewlekły stres mogą zaostrzać te problemy, prowadząc do pogorszenia ogólnego stanu zdrowia. Rozpoznanie tych szkodliwych nawyków jest pierwszym krokiem w kierunku promowania lepszego zdrowia prostaty. W tej dyskusji zagłębimy się w 7 konkretnych nawyków, których mężczyźni powinni unikać, aby chronić swoją prostatę. Rozumiejąc wpływ tych zachowań, mężczyźni mogą dokonywać świadomych wyborów, które wspierają ich zdrowie prostaty i ogólne samopoczucie. Ważne jest, aby priorytetowo traktować zmiany w stylu życia, które sprzyjają zdrowszej prostacie, ponieważ może to prowadzić do poprawy funkcji układu moczowego, lepszej sprawności seksualnej i niższego ryzyka poważnych schorzeń. Analizując te nawyki, przedstawimy praktyczne spostrzeżenia i alternatywy, które mogą pomóc mężczyznom w podjęciu proaktywnych kroków w kierunku utrzymania zdrowia prostaty. Zajmując się tymi powszechnymi pułapkami, chcemy umożliwić mężczyznom dokonywanie zdrowszych wyborów, które przyniosą korzyści nie tylko ich prostacie, ale także ich ogólnemu zdrowiu i witalności. Rozpoznawanie wczesnych sygnałów ostrzegawczych związanych ze zdrowiem prostaty ma kluczowe znaczenie dla terminowej interwencji i skutecznego zarządzania potencjalnymi problemami. Wielu mężczyzn ma tendencję do przeoczania subtelnych zmian w swoich nawykach związanych z oddawaniem moczu, często odrzucając je jako normalną część starzenia się. Zmiany te mogą być jednak istotnymi wskaźnikami podstawowych problemów z prostatą. Objawy takie jak trudności z oddawaniem moczu, zwiększona częstotliwość oddawania moczu lub słaby strumień moczu nie powinny być ignorowane, ponieważ mogą sygnalizować takie schorzenia jak łagodny rozrost gruczołu krokowego, BPH lub nawet rak prostaty. Bardzo ważne jest, aby mężczyźni zwracali szczególną uwagę na te objawy i rozumieli, że wczesne wykrycie może prowadzić do lepszych wyników leczenia.
Ignorowanie tych znaków ostrzegawczych może prowadzić do progresji problemów związanych z prostatą, czyniąc je trudniejszymi do rozwiązania w późniejszym czasie. Dlatego ważne jest, aby zachęcać widzów do proaktywnego podejścia do swojego zdrowia i zasięgania porady lekarskiej, jeśli zauważą jakiekolwiek niepokojące zmiany. Konsultacja z lekarzem może zapewnić jasność i pewność, a także ułatwić przeprowadzenie niezbędnych testów lub ocen. Regularne badania kontrolne i otwarte dyskusje na temat zdrowia prostaty mogą zachęcić mężczyzn do przejęcia odpowiedzialności za swoje samopoczucie. Zwiększając świadomość i zachęcając mężczyzn do słuchania swojego ciała, możemy pomóc zmniejszyć ryzyko związane ze zdrowiem prostaty. Ostatecznie rozpoznanie i zajęcie się wczesnymi sygnałami ostrzegawczymi może prowadzić do poprawy wyników zdrowotnych i lepszej jakości życia. Poważne potraktowanie tych objawów i zasięgnięcie profesjonalnej porady jest kluczowym krokiem w utrzymaniu zdrowia prostaty i ogólnego dobrego samopoczucia. Nawodnienie odgrywa kluczową rolę w utrzymaniu zdrowia prostaty, ponieważ prawidłowe spożycie płynów jest niezbędne dla różnych funkcji organizmu, w tym zdrowia układu moczowego. Odpowiednie nawodnienie pomaga rozcieńczyć substancje drażniące w moczu, zmniejszając ryzyko zapalenia i podrażnienia prostaty. Gdy organizm jest dobrze nawodniony, mocz staje się mniej skoncentrowany, co może złagodzić dyskomfort i zmniejszyć ryzyko rozwoju infekcji dróg moczowych lub innych problemów związanych z prostatą. Z drugiej strony, zastępowanie wody słodkimi lub alkoholowymi napojami może mieć negatywny wpływ na zdrowie prostaty. Słodzone napoje mogą prowadzić do przyrostu masy ciała i zwiększonej oporności na insulinę, a oba te czynniki są powiązane z problemami z prostatą. Z kolei alkohol może podrażniać pęcherz i prostatę, nasilając objawy i potencjalnie prowadząc do poważniejszych problemów zdrowotnych. Dlatego tak ważne jest, aby priorytetowo traktować wodę jako główne źródło nawodnienia. Zachęcanie widzów do codziennego picia dużej ilości wody, niezależnie od pragnienia, ma zasadnicze znaczenie dla utrzymania optymalnego zdrowia prostaty. Ogólnym zaleceniem jest wypijanie co najmniej 8 szklanek wody dziennie, ale indywidualne potrzeby mogą się różnić w zależności od poziomu aktywności i klimatu. Utrzymywa słodkich i alkoholowych napojów, osoby mogą podjąć proaktywne kroki w kierunku ochrony zdrowia prostaty. Ostatecznie odpowiednie nawodnienie jest prostą, ale skuteczną strategią promowania długoterminowego zdrowia i zapobiegania potencjalnym problemom związanym z prostatą. Dieta odgrywa znaczącą rolę we wpływie na zdrowie prostaty i stan zapalny, co sprawia, że ważne jest, aby zwracać uwagę na wybory żywieniowe. Niektóre produkty spożywcze, w szczególności produkty przetworzone i czerwone mięso, przyczyniają się do powstawania stanów zapalnych w organizmie. Żywność ta często zawiera niezdrowe tłuszcze, dodatki i konserwanty, które mogą zaostrzać problemy z prostatą i prowadzić do przewlekłego stanu zapalnego.
Regularne spożywanie tych zapalnych pokarmów może zwiększać ryzyko rozwoju chorób, takich jak łagodny rozrost gruczołu krokowego, BPH i rak prostaty. Z kolei stosowanie diety bogatej w owoce, warzywa i produkty pełnoziarniste może przyczynić się do poprawy zdrowia prostaty. Pokarmy te są pełne przeciwutleniaczy, witamin i minerałów, które pomagają zwalczać stany zapalne i wspierać ogólne samopoczucie. Na przykład pomidory, które są bogate w likopen, zostały powiązane ze zmniejszonym ryzykiem raka prostaty, podczas gdy warzywa krzyżowe, takie jak brokuły i jarmuż, zawierają związki, które mogą pomóc w detoksykacji organizmu i zmniejszeniu stanu zapalnego. Podkreślanie znaczenia utrzymania zbilansowanej diety ma kluczowe znaczenie dla ogólnego stanu zdrowia. Dobrze zbilansowana dieta nie tylko wspiera zdrowie prostaty, ale także przyczynia się do zdrowia serca, kontroli wagi i poprawy poziomu energii. Włączenie różnorodnych pokarmów bogatych w składniki odżywcze może pomóc stworzyć solidne podstawy dla długoterminowego zdrowia. Dokonując świadomych wyborów żywieniowych i koncentrując się na pełnowartościowej, nieprzetworzonej żywności, osoby fizyczne mogą podjąć proaktywne kroki w kierunku zmniejszenia stanu zapalnego i promowania zdrowszej prostaty. Ostatecznie zbilansowana dieta jest potężnym narzędziem w dążeniu do optymalnego zdrowia i dobrego samopoczucia, podkreślając związek między odżywianiem a zdrowiem prostaty. Regularne ćwiczenia są istotnym elementem utrzymania zdrowia prostaty, oferując liczne korzyści, które wykraczają poza sprawność fizyczną. Zaangażowanie w aktywność fizyczną poprawia krążenie, które jest niezbędne do dostarczania tlenu i składników odżywczych do prostaty i innych ważnych narządów. Zwiększony przepływ krwi może pomóc zmniejszyć stan zapalny, który jest kluczowym czynnikiem w wielu kwestiach związanych z prostatą, w tym łagodnego rozrostu gruczołu krokowego, BPH i raka prostaty. Włączając regularne ćwiczenia do codziennej rutyny, osoby mogą aktywnie wspierać zdrowie prostaty i ogólne samopoczucie. Proste ćwiczenia, takie jak chodzenie lub pływanie, są doskonałym sposobem na utrzymanie aktywności bez konieczności poświęcania dużej ilości czasu lub sprzętu. Te mało obciążające ćwiczenia można łatwo zintegrować z codziennym życiem, dzięki czemu są one dostępne dla osób na każdym poziomie sprawności fizycznej. Zachęcanie do konsekwentnego ruchu nie tylko promuje zdrowie prostaty, ale także przyczynia się do poprawy zdrowia układu sercowo-naczyniowego, kontroli wagi i dobrego samopoczucia psychicznego. Z drugiej strony siedzący tryb życia stwarza znaczne ryzyko dla funkcjonowania prostaty. Długotrwały brak aktywności może prowadzić do przyrostu masy ciała, zwiększonego stanu zapalnego i wyższego prawdopodobieństwa rozwoju przewlekłych chorób. Dodatkowo brak aktywności fizycznej może negatywnie wpływać na poziom hormonów i zdrowie metaboliczne, dodatkowo komplikując problemy z prostatą.
Dlatego tak ważne jest, aby priorytetowo traktować regularne ćwiczenia jako część zdrowego stylu życia. Podejmując świadomy wysiłek, aby pozostać aktywnym, jednostki mogą złagodzić ryzyko związane z siedzącym trybem życia i promować lepsze zdrowie prostaty. Ostatecznie włączenie aktywności fizycznej do codziennego życia jest prostą, ale skuteczną strategią poprawy zdrowia prostaty i ogólnej witalności. Spożywanie alkoholu może mieć znaczący wpływ na zdrowie prostaty, co sprawia, że niezbędne jest zrozumienie jego wpływu na organizm. Jedną z głównych obaw jest to, że alkohol może podrażniać prostatę, prowadząc do stanu zapalnego i dyskomfortu. To podrażnienie może zaostrzyć istniejące problemy z prostatą, takie jak łagodny rozrost gruczołu krokowego BPH lub zapalenie gruczołu krokowego i może przyczynić się do problemów z oddawaniem moczu. Ponadto alkohol może zaburzać równowagę hormonalną, w szczególności poziom testosteronu, który odgrywa kluczową rolę w zdrowiu mężczyzn. Brak równowagi hormonalnej może prowadzić do różnych komplikacji, w tym zwiększonego ryzyka chorób związanych z prostatą. Dlatego tak ważne jest zachęcanie do umiarkowanego spożywania alkoholu w celu promowania lepszych wyników zdrowotnych. Ograniczenie spożycia alkoholu może pomóc zmniejszyć ryzyko podrażnienia picia. Na przykład upijanie się lub spożywanie alkoholu w sytuacjach towarzyskich może prowadzić do nadmiernego spożycia, co może mieć szkodliwy wpływ na zdrowie prostaty. Przyjmując bardziej świadome podejście do spożywania alkoholu, osoby mogą dokonywać świadomych wyborów, które są korzystne dla ich prostaty i ogólnego stanu zdrowia. Należy pamiętać, że kluczem jest umiar. Spożywanie alkoholu okazjonalnie i w ograniczonych ilościach może pomóc złagodzić jego negatywne skutki. Ostatecznie zrozumienie związku między alkoholem a zdrowiem prostaty upoważnia jednostki do podejmowania proaktywnych kroków w kierunku utrzymania dobrego samopoczucia i zmniejszenia ryzyka wystąpienia problemów związanych z prostatą. Związek między stresem a zdrowiem prostaty jest ważnym aspektem, który często jest pomijany. Przewlekły stres może zaostrzyć istniejące problemy z prostatą, prowadząc do zwiększonego stanu zapalnego i dyskomfortu. Gdy organizm znajduje się w ciągłym stresie, wytwarza wyższe poziomy kortyzolu, hormonu, który może negatywnie wpływać na różne funkcje organizmu, w tym równowagę hormonalną i odpowiedź immunologiczną. Zaburzenia te mogą przyczyniać się do rozwoju lub pogorszenia stanów chorobowych, takich jak łagodny rozrost gruczołu krokowego, BPH i zapalenie gruczołu krokowego. Dlatego też skuteczne radzenie sobie ze stresem ma kluczowe znaczenie dla utrzymania zdrowia prostaty. Aby zwalczyć skutki stresu, osoby fizyczne mogą stosować różne techniki zarządzania stresem.
Regularne ćwiczenia są jedną z najskuteczniejszych metod, ponieważ nie tylko pomagają obniżyć poziom stresu, ale także promują lepsze krążenie i ogólne zdrowie fizyczne. Aktywności takie jak spacery, pływanie lub joga mogą być szczególnie korzystne. Ponadto techniki relaksacyjne, takie jak głębokie oddychanie, medytacja i uważność, mogą pomóc uspokoić umysł i złagodzić stres. Podkreślanie znaczenia dobrego samopoczucia psychicznego dla zdrowia fizycznego jest niezbędne, ponieważ oba te elementy są ze sobą ściśle powiązane. Zdrowy umysł przyczynia się do zdrowego ciała, a poprzez priorytetowe traktowanie zdrowia psychicznego jednostki mogą poprawić swoje ogólne samopoczucie i wspierać zdrowie prostaty. Rozpoznawanie oznak stresu i podejmowanie proaktywnych kroków w celu radzenia sobie z nim może prowadzić do znacznej poprawy zarówno zdrowia psychicznego, jak i fizycznego. Ostatecznie promowanie zrównoważonego stylu życia, który obejmuje zarządzanie stresem, ma kluczowe znaczenie dla promowania zdrowia prostaty i zmniejszania ryzyka wystąpienia powiązanych z nim problemów. Radząc sobie ze stresem, jednostki mogą podjąć znaczące kroki w kierunku osiągnięcia lepszych wyników zdrowotnych. Regularny wytrysk może odgrywać znaczącą rolę we wspieraniu zdrowia prostaty, oferując różne korzyści, które wykraczają poza zwykłe funkcje seksualne. Jednym z głównych sposobów, w jaki wytrysk przyczynia się do zdrowia prostaty, jest pomoc w zmniejszeniu ciśnienia w gruczole krokowym. Proces ten może zapobiegać gromadzeniu się płynów, co może prowadzić do stanu zapalnego i dyskomfortu. Promując regularne uwalnianie płynów, wytrysk pomaga utrzymać zdrową równowagę w obrębie prostaty, potencjalnie obniżając ryzyko wystąpienia stanów takich jak łagodny rozrost gruczołu krokowego, BPH i zapalenie gruczołu krokowego. Ponadto regularny wytrysk może mieć pozytywny wpływ na zdrowie i funkcje seksualne. Może zwiększyć libido, poprawić erekcję i przyczynić się do ogólnej satysfakcji seksualnej. Sprzyja to nie tylko zdrowemu związkowi seksualnemu, ale także dobremu samopoczuciu emocjonalnemu, które jest ściśle powiązane ze zdrowiem fizycznym. Ważne jest, aby zachęcić widzów do rozważenia ich komfortu i naturalnych rytmów, jeśli chodzi o wytrysk. Każda osoba ma unikalne potrzeby i preferencje, a to, co działa dla jednej osoby, może nie być odpowiednie dla innej. Zrozumienie osobistego poziomu komfortu i znalezienie równowagi, która jest odpowiednia, może prowadzić do bardziej satysfakcjonujących doznań seksualnych i lepszego zdrowia prostaty. Ostatecznie włączenie regularnego wytrysku do rutyny może być proaktywnym krokiem w kierunku utrzymania zdrowia prostaty, jednocześnie poprawiając funkcje seksualne. Uznając znaczenie tego naturalnego procesu, osoby fizyczne mogą przejąć kontrolę nad swoim zdrowiem i samopoczuciem, zapewniając, że wspierają swoją prostatę, jednocześnie ciesząc się korzyściami płynącymi ze zdrowego życia seksualnego.
Podsumowując, podejmowanie proaktywnych kroków w celu utrzymania zdrowia prostaty jest niezbędne dla ogólnego dobrego samopoczucia. Podczas naszej dyskusji podkreśliliśmy kilka kluczowych punktów, które podkreślają znaczenie zmian stylu życia we wspieraniu funkcji prostaty. Regularne ćwiczenia, odpowiednie nawodnienie i zbilansowana dieta bogata w owoce, warzywa i produkty pełnoziarniste mogą znacząco wpłynąć na zdrowie prostaty poprzez zmniejszenie stanu zapalnego i promowanie optymalnej równowagi hormonalnej. Ponadto zbadaliśmy WPŁ wpływ alkoholu i stresu na zdrowie prostaty, podkreślając potrzebę umiaru i skutecznych technik radzenia sobie ze stresem. Regularny wytrysk został również omówiony jako naturalny sposób na zmniejszenie nacisku na prostatę i poprawę zdrowia seksualnego. Istotne jest, aby widzowie przyjęli zdrowsze nawyki i skonsultowali się z pracownikami służby zdrowia w celu uzyskania spersonalizowanych porad i badań przesiewowych. Proaktywne podejście do zdrowia prostaty może prowadzić do wczesnego wykrycia potencjalnych problemów i lepszych wyników zdrowotnych. Zachęcamy wszystkich do wzięcia odpowiedzialności za swoje zdrowie poprzez dokonywanie świadomych wyborów i priorytetowe traktowanie swojego dobrego samopoczucia. Jeśli te informacje okazały się pomocne, zachęcamy do zasubskrybowania naszego kanału, polubienia tego filmu i udostępnienia go znajomym i rodzinie. Szerzenie świadomości na temat zdrowia prostaty ma kluczowe znaczenie, a Twoje wsparcie może pomóc innym skorzystać z tych ważnych spostrzeżeń. Razem możemy wspierać społeczność skupioną na zdrowiu i dobrym samopoczuciu, zapewniając każdemu dostęp do cennych informacji i zasobów. Dziękujemy za dołączenie do nas i z niecierpliwością czekamy na udostępnienie większej liczby porad zdrowotnych w przyszłych filmach, aby pomóc Ci prowadzić zdrowsze i szczęśliwsze życie.